Stendhal, opisując powieść realistyczną, twierdził, że powinna ona być jak zwierciadło przechadzające się po ulicach naszych miast. Bardzo poetycko zabrzmiało. A co to w ogóle oznacza? Oznacza to, że powieść czasu wielkiego realizmu powinna pokazywać rzeczywistość taką, jaka ona jest. Powinna pokazywać ją na sposób mimetyczny, oddawać odwzorowanie tego, co mogę zobaczyć własnymi oczami, wychodząc na ulicę. Zatem w ten sposób funkcjonują teksty, które nazywamy tekstami realistycznymi, powieściami realistycznymi, zwłaszcza te, które łączymy z okresem wielkiego realizmu, czyli z początkiem dziewiętnastego wieku w Europie. Zatem biorąc pod uwagę tekst Balzaka Ojciec Goriot i przykładając do tego tekstu pojęcie lustra, zwierciadła, pozostaje pytanie, co w tym zwierciadle widzimy? Czy tylko i wyłącznie ten moment początku dziewiętnastego wieku gdzieś we Francji, w Paryżu? Czy przypadkiem nie widzimy czegoś więcej? Czegoś, co było wtedy, ale również jest i teraz. Nazywam się Iwo Scelina. Od ponad dwudziestu lat razem z moimi uczniami wędruję przez literaturę, język i kulturę. Jestem również egzaminatorem maturalnym. Znam maturę z dwóch stron. Wiem, jak przygotować ucznia do tego egzaminu, jakie wymagania stawia komisja egzaminacyjna. Powieść, która pojawia się na początku dziewiętnastego wieku w Europie, ma za zadanie pokazywać rzeczywistość taką, jaką ona jest. To odejście od wyobrażeń fantastycznych, od jakiejś niezwykłej miłości, to skupienie się na tym, co jest tutaj i teraz. Zatem wszystkie historie, które powstają w tamtym czasie, mają dawać nam złudzenie możliwych do przeżycia. Bohaterowie, którzy tam się pojawiają, to tacy bohaterowie, których prawdopodobnie moglibyśmy spotkać gdzieś na ulicy miasta, po prostu przechodząc obok nich, bo to ci, którzy żyją wśród nas. Takie założenie powieści wielkiego realizmu, powieści realistycznej, spowodowało, że możemy zajrzeć wewnątrz świata, który był akurat wtedy. Świata początku wieku dziewiętnastego. Możemy opisywać rzeczywistość tamtego momentu. Możemy mówić o ludziach, sytuacjach i różnych konfliktach, które wtedy miały miejsce. Ale pytanie, jak bardzo możemy tam odkryć rzeczywistość, która jest uogólniona. Bo czy człowiek się zmienił? Czy rzeczywiste życie człowieka w tamtym czasie i w tym momencie, który jest teraz nam dany, jest aż tak różne? Skoro powieść realistyczna ma nam pokazywać rzeczywistych bohaterów, rzeczywiste losy, to możemy się zastanowić, czy przypadkiem nie możemy przełożyć tamtych sytuacji na to, co jest nam dostępne teraz. Jak to jest z ojcem Goriot? Jak to jest z tym tekstem, który wpisuje się do klasyki, kanonu tekstów realistycznych? Głównym bohaterem tego tekstu jest handlowiec.
Handlowiec, który można by powiedzieć, biorąc pod uwagę nasze realia, przeszedł już na emeryturę. Ma sześćdziesiąt dziewięć lat, wcześniej zajmował się handlem mąką i ze względu na sytuację e, porewolucyjną zbił na tym niezły interes. Teraz prowadzi może już takie spokojniejsze życie, ale okazuje się, że to wcale nie jest życie, które pozwala mu korzystać z bogactwa, które zgromadził. Goriot jest rzeczywiście ojcem. Dlatego w tytule pojawia się to określenie. Jego historię śledzimy ze względu na powiązanie samego Goriot z córkami. Wychowywał je samotnie i poświęcił wszystko, co miał, dla nich. Starał się, żeby tak naprawdę mogły żyć szczęśliwie. Warto spojrzeć na sytuację, która rozgrywa się w tamtym czasie we Francji. Mamy Paryż u początku wieku dziewiętnastego, rok tysiąc osiemset dziewiętnasty, tysiąc osiemset dwudziesty i sytuację, która ewidentnie wskazuje na to, że trzeba się dobrze ustawić w życiu, żeby coś osiągnąć. Co daje nam możliwość ustawienia się? Pieniądz. I ten pieniądz Goriot posiada. Powiedziałem już na początku, że jest przecież byłym handlowcem, osobą, która ma pieniądze. Zatem wiedząc o tym, że to pieniądz decyduje o tym, w którym miejscu się znajdujemy, Goriot stara się zadbać o los swojej rodziny. Sam wychowuje córki i myśli o jak najlepszej przyszłości dla nich. Zatem wiedząc o tym, że sytuacja jego córek może być zdecydowanie lepsza wtedy, kiedy znajdą sobie odpowiednią partię, dobrze uda się mu wydać je za mąż, tak właśnie też czyni. Jedna córka, Delfina, jest żoną finansisty. Druga, Anastazja, poślubiła hrabiego. Zatem wysoko postawione w społeczeństwie osoby. Wysoko ze względu na finanse. Natomiast to nie jest rozwiązanie kłopotów, które spotykają Goriot. Goriot jest ojcem, który całe życie poświęca dla swoich córek. Zatem chce, aby one dobrze mogły się czuć w tym miejscu, w którym są. Nie ze względu na to, że mąż będzie je utrzymywał, ale ze względu na to, że same będą posiadały jakieś fundusze. Więc jako osoba majętna stara się zabezpieczyć los swoim córkom. Cały czas łoży na nie. Cały czas jest zatroskany o to, żeby one jak najlepiej mogły żyć. Tak bardzo jest zatroskany o swoje córki, tak bardzo zależy mu na jak najlepszym losie ich, że zapomina o sobie. Bo to Goriot jest tym, który mieszka w ubogiej dzielnicy.
To on musi pamiętać o tym, żeby zabezpieczyć sobie jakieś finanse, żeby przeżyć, bo większość swojego majątku przekazuje córkom. Obserwujemy tutaj sytuację, która jest sytuacją trudną i smutną. Ojciec stara się zabezpieczyć jak najbardziej los swoich dzieci, a dzieci nie mają wcale zrozumienia tej sytuacji. Korzystają z majątku ojca. Cieszą się, że tyle pieniędzy ma, ale niekoniecznie chcą się do niego przyznawać wtedy, kiedy widać, że zupełnie inaczej się ubiera on, a inaczej one. Bo przecież córki Goriot to osoby, które obracają się w wyższych sferach. Muszą dobrze wyglądać i nie byłoby odpowiednie, żeby pokazywały swojego ojca, który przecież nie ubiera się tak jak one, obok siebie. Widzimy tutaj wyraźnie, w jakim kontraście pozostaje życie córek i ojca. One, zainteresowane tylko i wyłącznie swoim dobrem, nie zwracają uwagi na to, że ojciec coraz bardziej popada w problemy finansowe. Ma coraz mniej, nie jest w stanie zabezpieczyć swojego bytu. One mieszkają w bogatej dzielnicy, on mieszka w ubóstwie i nie mają w ogóle zrozumienia dla tej sytuacji. Ostatecznie, nawet w momencie, kiedy Goriot umiera, córki nie są przy nim. Nie chcą przybyć, żeby po raz ostatni zobaczyć się z ojcem. Dopiero wtedy Goriot rozumie, że jego miłość była miłością zupełnie niewłaściwą. Nie wini córek za ich zachowanie. Wini siebie za to, że w ten sposób je wychował. Możemy się zastanowić, jaki przekaz próbował dać Balzac w swoim tekście. Bo jest to utwór, który mówi o mocy pieniądza. Jest to również utwór, który mówi o niesamowitej sile miłości. Tylko że miłość, która tutaj jest pokazana, to miłość kompletnie destrukcyjna. Patrząc na zachowanie Goriot, możemy wyraźnie powiedzieć, że jego ojcowska miłość zaślepiła go całkowicie. Myśląc o tym, żeby dać jak najwięcej córkom, żeby nieba im uchylić, zapomniał o tym, żeby nauczyć ich szacunku, wzajemności, umiejętności dziękowania za to, co się otrzymuje. Zrozumiał to dopiero na samym końcu. Wtedy, kiedy było już za późno, kiedy córki nie chciały się z nim spotkać nawet na łożu śmierci. Zatem próbuje nam Balzac pokazać, do jakiego miejsca doprowadzić nas może zafascynowanie życiem w luksusie. Bo to kolejna przestroga, którą Balzac próbuje umieścić w swoim tekście. Przestrzega nas przed niezdrową miłością, ale również chce nas przestrzec przed tym, żebyśmy nie przywiązywali zbytniej wagi do luksusu, którym się otaczamy. Bo to ten luksus powoduje, że coraz mniej zwracamy uwagę na człowieka. I okazuje się, że podstawowym tematem tego tekstu jest pieniądz. Pieniądz, który może być na różne sposoby użyty, ale gdy przyjrzymy się, w jaki sposób funkcjonuje pieniądz w Paryżu w tamtym czasie, Możemy zauważyć, że nie jest to dobre zastosowanie. W tekście jesteśmy w stanie przeczytać, że Paryż jest śmietnikiem. Nie chodzi o to, że jest brudny. Chodzi o to, w jaki sposób ludzie tam funkcjonują. Ci, którzy jeżdżą wspaniałymi powozami, mogą w tym śmietniku grzebać ile wlezie i tak naprawdę są traktowani z szacunkiem, bo mają pieniądze, bo dobrze wyglądają. Natomiast ci, którzy muszą chodzić piechotą, już są gorsi. To ci, do których się szacunku już nie ma. Ewidentnie Balzac pokazuje, jak dzieli się społeczeństwo. Jak społeczeństwo nie potrafi dostrzec wartości w człowieku, tylko zwraca uwagę na dobra materialne. W tamtym czasie, gdy spojrzymy na ten początek wieku dziewiętnastego, rzeczywiście ten rozwijający się bardzo intensywnie kapitalizm doprowadza człowieka do fascynacji posiadaniem. Posiadaniem majątku, posiadaniem pieniądza, luksusami. Tylko i wyłącznie osoba, która może się poszczycić tym, że ma dużo, będzie traktowana z odpowiednim szacunkiem. A ci, którzy mają mało, albo będą musieli pracować, żeby zarobić i to będzie decydowało o ich poziomie, albo po prostu będą musieli umrzeć w zapomnieniu, tak jak się stało z Goriot, który przecież dawniej był rzeczywiście dobrym handlowcem, który naprawdę miał spory majątek, ale który zauważył, że jego miłość doprowadziła do sytuacji, gdy umierał jako zupełny bankrut. I myślę, że najmniej interesowało go to, że nie miał pieniędzy. Jego bankructwo było związane z jego miłością. To, w jaki sposób zainwestował swoją miłość w córki, ujawniło się dopiero po latach. I dopiero po latach mógł stwierdzić sam dla siebie, jakże zła była to inwestycja. Gdy przyjrzymy się powieści realistycznej i uświadomimy sobie, że ma ona być lustrem przechadzającym się po ulicach miasta, możemy zaobserwować, że to, co dzieje się w mieście początku wieku dziewiętnastego, to rzeczywistość, którą moglibyśmy przyłożyć do współczesności. Bo cały czas pozostaje pytanie, czy przypadkiem nie pieniądz jest najważniejszy? Czy nie dostrzegamy wartości w tych, którzy mają dużo pieniędzy? Czy przypadkiem to nie posiadanie mamony, forsy jest wyznacznikiem wielkości osoby? A jeżeli ktoś tylko i wyłącznie jest wielki sercem, okazuje się, że takie osoby najczęściej, tak jak Goriot, mogą umierać w zapomnieniu. Jeżeli przed tobą matura, to jesteś w dobrym miejscu. Zasubskrybuj ten kanał. Co tydzień znajdziesz tu nowe materiały przydatne do twojego egzaminu z języka polskiego. Zapraszam cię również na grupę facebookową. Link znajdziesz poniżej. Wpadnij też na stronę matura na maksa kropka p l. Jest tam kurs maturalny, który przeprowadzi cię przez wszystkie najistotniejsze zagadnienia związane z maturą z języka polskiego. To co? Widzimy się?